Witajcie serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam przedstawić taką strukturę zwaną causative have. Have something done, struktura z poziomu raczej rozszerzonego. Tak więc po co w ogóle Anglikom taka struktura? No, problem polega na tym, że my Polacy jej nie mamy i się trochę gubimy w następujących zdaniach. Wymalowałem swój pokój. No, zdanie teoretycznie bardzo proste. Muszę naprawić samochód. Też proste. Wybudowałem dom 2 lata temu. Równie proste zdanie. Przynajmniej tak się wydaje z pozoru. Więc Polak, widząc zdanie wymalowałem swój pokój. Wczoraj, na przykład wczoraj wymalowałem swój pokój. Widzi czas przeszły, więc śmiało tłumaczy I painted, ładnie dodaje ed, my room yesterday. I to zdanie jest w porządku, ono jest gramatyczne, tylko trzeba mieć świadomość, co ono oznacza. Ono oznacza, że ja sam to zrobiłem, że ja sam pomalowałem mój pokój wczoraj. A w dzisiejszych czasach niejednokrotnie zlecamy komuś taką pracę, czyli ktoś nam maluje, jakaś firma malarska. Więc, a my dalej, mimo że jakaś firma nam to zrobi, i tak powiemy, wymalowałem swój pokój. Więc Anglicy mają właśnie strukturę have something done, która sygnalizuje, że ktoś coś robi dla nas. My go przykładowo wynajmujemy lub prosimy, żeby nam pomógł coś zrobić. I teraz jak stosować? Mamy strukturę have something done i to jest tak jak wzór w matematyce. Czyli dajemy have w przeróżnej formie, we wszystkich możliwych czasach, plus something, czyli coś, to o czym mówimy, plus czasownik done, to jest tak jak we wzorze, podstawiamy jakąkolwiek formę i wzór nam sygnalizuje, że ma być done, a done to przecież jest trzecia forma od czasownika robić. Do, did, done. W związku z tym zamiast to done podstawiamy jakikolwiek czasownik, tylko właśnie albo w trzeciej formie, albo z końcówką ed, bo to jest nic innego jak imiesłów bierny ny na ne, ty ta te. O imiesłowach możecie oglądać w innym filmiku, link zaraz się ukaże u góry. Więc co zrobić ze zdaniem naszym? Wymalowałem swój pokój. Normalnie, gdybym ja to zrobił, mówię I painted my room yesterday. Jaki to jest czas? Simple past. I teraz nasz zwrot też trzeba użyć w czasie simple past. Czy innymi słowy, dla ułatwienia zastanawiamy się, w jakim czasie byśmy wyrazili nasze zdanie, gdybyśmy to rzeczywiście robili sami. Więc jeśli robimy sami, to mówimy I painted, czyli stosuję simple past. W związku z tym dokładnie w tym samym czasie używam naszą strukturę have something done, czyli have daję w simple past, a have simple past, czyli druga forma, to jest had.
Czyli I had, teraz something, czyli co? My room i teraz done. Done, czyli zrobiony, albo trzecia forma, albo ed. Malować jest regularny, więc daję ed painted. I had my room painted. I w tłumaczeniu polskim tłumaczymy: wymalowałem swój pokój. Tylko że właśnie to zdanie sygnalizuje, że ja nie robiłem tego sam, że zleciłem komuś tę robotę. Popatrzmy teraz na różne przykłady w różnych czasach, gdyż jak powiedziałem, ta struktura have something done może być stosowana w każdym możliwym czasie, również czasownikami modalnymi i innymi zwrotami. Teraz przykładowo mamy past simple. Zdanie brzmi: wybudowałem dom, powiedzmy 2 lata temu. I teraz, dla ułatwienia zawsze mówię, jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, najpierw sobie zrób zdanie w takiej wersji, że niby to zrobiłeś sam. No to jeżeli chcę powiedzieć, że ja sam wybudowałem w past simple, czyli znowu daję osobę, czyli I, plus drugą formę lub ed. Czyli biorę drugie built. Czyli I built a house 2 years ago. Tylko to zdanie sygnalizuje, że ja to sam zrobiłem. Natomiast wiadomo, że domu zwykle się samemu nie buduje, tylko robi to jakaś firma, więc podstawiam strukturę have something done. I teraz, czyli w zdaniu wyjściowym jest simple past, czyli czasownik w drugiej formie, to teraz daję had z drugiej formy. Bo mamy have, had, had, czyli drugie had. Czyli I had, teraz co? Dom i potem co zrobiony? Done. A zamiast done, to co mówiłem wyżej, dajemy trzecią formę lub ed. A formy od budować mamy build, built, built. Czyli tu mamy trzecie built. Czyli zdanie I had a house built 2 years ago sygnalizuje, że 2 lata temu wybudowano mi dom. Ja tego sam nie robiłem. Teraz popatrzmy na czas przyszły. Future simple. W przyszłym roku pomaluję ogrodzenie. I teraz, jeżeli ja to zrobię sam, no to używam I i czas future, czyli to jest will, operator will plus bezokolicznik. Czyli I will paint my fence next year. I teraz zakładam, że nie będę tego robił sam, tylko kogoś poproszę lub podnajmę. Czyli mieliśmy will plus bezokolicznik paint, czyli tym razem dajemy nasze have właśnie po will w bezokoliczniku. Czyli I will have, teraz co, bo ma być something. No to co? Nasze ogrodzenie. I potem done, czyli zrobione, czyli trzecia forma lub ed. Paint mamy regularny, no to daję ed. Czyli I will have my fence painted next year.
Teraz mamy przykład z present perfect, czyli to jest ten czas przeszły, gdzie mamy związek z teraźniejszością. My tego czasu kompletnie nie mamy w języku polskim, czyli mamy zdanie naprawiłem samochód. Skoro jest present perfect, to znaczy, że jest skutek. Czyli patrz, naprawiłem samochód, już jest sprawny, w tym momencie możemy jechać. I znowu, być może to zrobiłem sam. Czyli w present perfect dajemy osobę, operator have plus trzecią formę lub ed. Naprawiać jest regularne, więc ed. Czyli I have repaired my car. Tylko znowu to zdanie sygnalizuje, że zrobiłem to sam. A jeżeli ktoś to zrobił za mnie, czyli jakiś mechanik, to podstawiam naszą strukturę pod present perfect. Czyli jeszcze raz w present perfect było have plus trzecia forma lub ed. Więc daję też have i teraz nasze have w trzeciej formie. I have had co? My car i done, czyli trzecia forma lub d. Mamy regularny, czyli repaired. I have had my car repaired. Popatrzmy teraz na have something done w czasie present continuous. Present continuous, czyli rzecz się dzieje w tym momencie. Czyli właśnie naprawiam samochód w tym momencie. Czasami mówimy, mam samochód u mechanika, no bo to zdanie sygnalizuje, że właśnie robię sam, właśnie sam naprawiam, a to zdanie mam samochód u mechanika, że ktoś to robi. Także tu Polacy jakby już podkreślają, czy to robię sam, czy nie. I mamy present continuous, czyli w tym momencie. Jak wiemy, budujemy zdanie I am, czyli operator am i ing. I am repairing my car now. I to zdanie znowu sygnalizuje, że robię to sam. Natomiast jeśli to robi mechanik, czyli ktoś za nas, no to naszą strukturę have podstawiam pod czas ciągły, czyli am repairing, am having. Potem co, czyli samochód i potem znowu trzecia forma lub ed. Czyli I'm having my car repaired now. Czyli jakby mój samochód w tej chwili jest naprawiany, albo mechanik naprawia mój samochód, lub mam samochód u mechanika. I kolejny czas past continuous, czyli przeszły ciągły, czyli przeszły niedokonany. O 9 rano ścinałem, nie ściąłem, tylko ścinałem, czyli niedokonany. O 9 rano ścinałem sobie włosy. I znowu, jeśli ja to robiłem sam, mało prawdopodobne, ale załóżmy, że robiłem to sam. Czyli at 9 I was cutting my hair. Bo past continuous robimy poprzez operator was, were lub ing. I znowu, jeśli tego nie robiłem sam, no bo pewnie robił to fryzjer, no to zamiast I was cutting dajemy I was having. Teraz co? My hair. I teraz na koniec done, czyli trzecia forma lub ed. Cut jest nieregularne. Cut, cut, cut. Czyli mamy pięknie użyte trzecie cut. Czyli at 9 I was having my hair cut. Czyli ktoś to robił za mnie.
Teraz mamy present perfect continuous, czyli czas przeszły ze związkiem z teraźniejszością, a czynność do tego niedokonana. I've been painting my room for 3 hours. Tu akurat tłumaczenie będzie po polsku teraźniejsze, no bo my nie mamy tego czasu, a musimy zasygnalizować, że życie dalej dzieje. No to my powiemy w teraźniejszym: maluję pokój od 3 godzin. Czyli jeśli to robię sam, no to mówię I have been, to oczywiście będzie skrócone I've, no ja to rozpisałem. I have been painting my room for 3 hours. I to sygnalizuje, że robiłem sam. Jeżeli kto inny, no to znowu zamiast nasz czas have been painting, daję nasze have, czyli have been having. Teraz co? My room. I teraz co robiony? Malowany. Ny na ne, ty ta te, czyli trzecia forma lub ed. Painted. I've been having my room painted for 3 hours. Jak mówiłem, używamy tę strukturę we wszystkich czasach, modalach i strukturach. Teraz dwa przykłady na modale. Powinieneś naprawić rower. You should i po modalu dajemy bezokolicznik, czyli fix. You should fix your bike. Czyli to sygnalizuje, ja komuś mówię, że powinien naprawić swój rower sam. Ale być może ktoś to powinien za niego zrobić, jakiś zakład. Czyli you should i po modalu ma być bezokolicznik, tak jak tu fix, więc nasze have daje w bezokoliczniku. You should have. Teraz co? Twój rower, co zrobiony, naprawiony. You should have your bike fixed. I jeszcze jeden przykład na czasownik modalny, tym razem wziąłem czasownik musieć. Muszę napisać CV. Jeśli chcę powiedzieć, że ja muszę to zrobić sam, to powiem I must i po modalu znowu bezokolicznik, czyli write. I must write a CV. Natomiast być może ja chcę komuś to zlecić. Czyli po modalu bezokolicznik write, czyli po modalu bezokolicznik have. I must have. Teraz co? Czyli CV, co zrobione, napisane, czyli trzecia forma written. Write, wrote, written. I must have a CV written. Teraz chciałem Wam pokazać, co się dzieje z have, jeśli mamy jakiś czasownik, po którym jest wymagany ing. Pięknym przykładem jest hate. Jak wiemy, po hate w następnym czasowniku dajemy ing. Podobnie zresztą jak like. I like swimming, I hate swimming, nienawidzę pływać. A tutaj mamy nienawidzę remontowania domu. Na remontowanie wziąłem taki czasownik, wziąłem phrasal verb do up. I teraz tak, do up musi być w ingu, bo tego inga wymaga hate. Czyli I hate doing up my house. Nienawidzę remontowania domu, czyli nienawidzę tego robić sam. Ale być może ktoś nienawidzi w ogóle, jak jest remontowany dom, czyli jak przyjeżdża jakaś ekipa, śmieci, kurzy i tak dalej. Czyli I hate i teraz po hate ma być ing, czyli nasza struktura jest w ingu. I hate having, teraz co? Czyli dom i potem zrobiony, trzecia forma.
I hate having my house done up. No bo formy mamy do, did, done. I hate having my house done up. I ostatni przykład, jaki przygotowałem. Zamierzam wybielić sobie zęby. Mamy strukturę zamierzać going to. Po to musi być bezokolicznik, czyli wybielić whiten. Czyli mamy I'm going to whiten my teeth. Czyli zamierzam wybielić zęby. Kto to będzie robił? No sam. Być może sam będzie sobie nakładał jakiś środek. Ale być może ja komuś to zlecę, dentyście. I'm going to i teraz po to bezokolicznik whiten, czyli po to bezokolicznik have. I'm going to have co? Moje zęby, co zrobione? Wybielone, ny na ne, ty ta te. I'm going to have my teeth whitened.